Witam serdecznie. Dzisiaj jesteśmy u Rafała w Legnickim Polu. Byłem tutaj jakiś czas temu, nagrywałem film przed rozpoczęciem prac związanych z montażem pompy ciepła i zobaczcie, jak nam to wyszło. Mamy tutaj ładny dom z wielkim salonem, bardzo ładnym, bardzo mi się to podoba. Ale przejdźmy do rzeczy. W salonie mamy sterownik do pompy ciepła. Na potrzeby nagrania ustawiłem temperaturę zasilania 25 stopni, żeby włączyła nam się pompa, żebyśmy zobaczyli, jak działa i co się z nią dzieje. I wchodzimy teraz do kotłowni. To będzie tak naprawdę, to będzie pomieszczenie pralni, maszynowni. Także mamy tutaj naszą pompę ciepła. Jest tutaj Vaillant pompa ciepła splitowa o mocy 12 kW. I teraz co my tu mamy? Po lewej stronie mamy zbiornik ciepłej wody z firmy UMET, polska firma, polski zbiornik ze stali nierdzewnej z dużą wężownicą 3-metrową, mamy tutaj 250 litrów. Po prawej stronie natomiast mamy zbiornik buforowy ze stali czarnej o powierzchni 200 litrów. My jesteśmy zwolennikami raczej dawania większych buforów. Bufory takie 60-litrowe to nie są żadne bufory. To też nie jest bufor jako akumulator ciepła, powiedzmy sobie szczerze, bo jest on za mały, ale lubię przyjmować około tych 15-20 litrów na kilowat mocy pompy ciepła. Po środku mamy jednostkę wiszącą Vaillanta. Po lewej stronie możemy zobaczyć grupy bezpieczeństwa i ta z niebieskim baniakiem to jest grupa bezpieczeństwa do zimnej wody z zaworem bezpieczeństwa 6-barowym i naczyniem 18-litrowym. Obok mamy grupę bezpieczeństwa do CO, czyli do ogrzewania naszego podłogowego z zaworem bezpieczeństwa 3-barowym i naczyniem również 18-litrowym. Całość instalacji CO, tak jak my to wykonujemy, jest wykonana w stali zaprasowywanej, tutaj akurat na gebericie, i na to idzie izolacja kauczukowa 13 mm. Tak to wygląda, czyli mamy rury w zacisku o przekroju 28 mm, żeby zachować przekroje i przepływy, żeby wszystko było ok. Tutaj mamy potrójną belkę zasilającą z Afrizo z trzema pompami. Każda pompa obsługuje jeden rozdzielacz. Takich rozdzielaczy są trzy, mamy 1, 2 i trzeci jest w wiatrołapie.
To ogrzewanie podłogowe, jak i całą instalację wodną robił hydraulik, tutaj od inwestora, a my żeśmy przyszli, spieli wszystko. Przed rozpoczęciem oczywiście tych prac hydraulicznych przejechaliśmy, ustaliliśmy, pomalowaliśmy na ścianie, gdzie co ma być, żeby to wszystko później dobrze wyglądało, żeby tymi rurami nie trzeba było latać z prawa na lewo, tylko żeby to wyglądało tak, jak teraz to wygląda, że na małej przestrzeni możemy wszystko tak naprawdę skumulować i jakoś to wygląda, nie ma tych rur za wiele, tyle ile trzeba. Co do średnic rur, to już tutaj, jeżeli chodzi o pompę ciepła, to z pompy ciepła do bufora mamy normalną rurkę 28 w zacisku, tak jak wcześniej wspominałem. Natomiast tutaj już na ogrzewanie idzie nam rura 35. Zobaczcie, mamy też większe zawory, to jest 1 1/4 cala. To tutaj mamy w ogóle filtr półtora cala, zawory 1 1/4. No i rura już grubsza na gebericie 35, nie? Tak, żeby nie było żadnych problemów z przepływami, nie żałujemy. To ma chodzić, to ma służyć wiele lat. Na powrocie między buforem a pompą ciepła montujemy filtr magnetyczny. On ma dwa zawory odcinające, czyli jeden i drugi. Wystarczy zamknąć do serwisu, otwieramy, spuszczamy tędy wodę, myjemy osady w środku. Generalnie jest to standard. Ci, co widzieli jakieś inne nasze nagrania, no to wiedzą, że te nasze instalacje tak wyglądają. Nie ma tutaj nic nowego, nic odkrywczego. Wszystkie połączenia ze zbiornikami są na śrubunkach bądź na półśrubunkach, tak żeby jeżeli przyszłaby potrzeba zdemontowania czegoś, zaserwisowania, to nie musimy odcinać instalacji, ciąć na ostro i później kombinować, czy zaciskać, czy lutować. Tylko jest to zrobione mądrze, przemyślane, tak żeby albo nam, albo komuś w przyszłości ułatwić pracę. Generalnie nie jesteśmy zwolennikami żadnych kształtek jakichś takich ocynkowanych, które tam będą mogły nam korodować i nie wyglądają jakoś. Wszędzie stosujemy kształtki mosiężne. Oczywiście kosztuje to parę złotych więcej niż najtańszy ocynk, ale nie powiedzmy sobie szczerze, nie wpływa to jakoś mega znacząco na koszt takiej przynajmniej niedużej kotłowni, jaka nam się tutaj prezentuje. I teraz, tak jak mówiłem, jeżeli chodzi o przepływy, <clears throat> przepraszam, i o pompę, pracę pompy ciepła, to możemy zobaczyć, że w tej chwili pompa ciepła pracuje. Po lewej stronie świeci nam się ikona pracy sprężarki. Widzimy, że chodzi ona na jakieś 70%. Widzimy, że jest realizowana w tej chwili funkcja ogrzewania, bo włączyłem na potrzeby tego nagrania urządzenie i nastawiłem temperaturę 25 stopni, żeby nam się włączyło. Po prawej stronie widzimy natomiast tutaj ikonę z ciśnieniem i ona ma się znajdować pomiędzy jedną a drugą strzałką. Jeżeli chodzi o ciśnienie, dopuszczanie wody, no to tutaj mamy manometr i my to robimy na zaworze kulowym, zaworze zwrotnym, żeby nie dochodziło do skażenia wody. I teraz co jeszcze? To E tutaj to generalnie to nic nie oznacza i to, że piszę 53,7 kilowatogodziny na dzień, to nie oznacza, że pompa pobrała tyle kilowatów dzisiaj, tylko jest to troszkę taki marketing, że tak naprawdę ta pompa wytworzyła nam tyle energii, a jakbyśmy chcieli zobaczyć, co się z nią dzieje, co ona w tej chwili robi, to wchodzimy w dodatkowe menu, wchodzimy sobie w monitorowanie i możemy tutaj zobaczyć w tej chwili, że tak jak wspominałem, mamy funkcję ogrzewania, sprężarka jest aktywna. Zobaczymy, co mamy dalej. Ciśnienie w obiegu w budynku pokazuje nam, że jest 1,5 bara, czyli jest idealnie, jest ok. I zaraz sobie zerkniemy jeszcze na przepływy. Przepływ mamy 1771 litrów na godzinę, czyli jest dobrze. I to tak naprawdę to jest ten przepływ jest mierzony tylko między jednostką wewnętrzną a buforem. To jest tutaj, to jest ta informacja. Pompa po prostu mierzy tą część. Czyli na tej 28, którą mamy, zrobiliśmy 1700 litrów. Ona nie mierzy nam przepływu tutaj tego, bo to pracuje przecież tak. Wchodzi tak, idzie na dół i wraca. I tutaj mamy troszkę inaczej zrobione, żeby to było jak najbardziej efektywne. Zobaczcie. To pompa nam podaje temperaturę, zaraz zobaczymy jaką. Niech to będzie przykładowo 30 stopni. Te 30 stopni wpada i wiadomo, że najcieplejsza woda jest u góry. I te 30 stopni u nas wylatuje od razu do góry. Nie mamy, że idzie nam bokiem. Tu z boku jest wyjście, ale dlatego lubię te bufory, które mają wyjście od góry, żeby eliminować jakby straty sprzęgła hydraulicznego. No bo ten bufor tutaj jest wpięty jako w układzie sprzęgła hydraulicznego. Czyli ta temperatura wchodzi nam tutaj i ona generalnie idzie tak. Tak to krąży i żeby nie krążyło nam z drugiej strony tak samo w tą samą stronę, to my robimy ciach i ciach do góry. Teraz zobaczymy jeszcze, jaka idzie w tej chwili temperatura. Czas blokady sprężarki 0 stopni, elektrycznej grzałki to samo. I teraz temperatura zadana wody na dopływie jest 39,5 stopnia, natomiast aktualna jest 33 stopnie. Czyli co się dzieje? Czyli teraz 33 stopnie wychodzi nam, wpada nam na bufor i leci nam tak naprawdę do góry i wchodzi nam do góry na te grupy pompowe. Tego jeszcze tam nie widać. Te zegary też nie odzwierciedlają dokładnie tych temperatur, ale na pewno jest to rozwiązanie bardziej efektywne. Troszkę przypomina jakby układ trzyrurowy. Także tak to wygląda. Podejdziemy zaraz jeszcze do agregatu na chwilę. Zobaczymy, jak on pracuje.
Ok, o, zobaczcie, sprężarka weszła praktycznie na 100%, więc może będziemy mogli posłuchać, na ile jest głośna. Dobra, idziemy na zewnątrz. Posłuchamy, jak pracuje. Tam trwają obecnie prace związane z elewacją. Nie wszystko jest jeszcze powykańczane, ale to nie szkodzi. Ja tylko przypomnę, że my jesteśmy z Legnicy. Działamy w województwie dolnośląskim, ale dojeżdżamy też do klientów, którzy chcą mieć ładne instalacje w inne rejony Polski. Także gdyby ktoś był zainteresowany, to zapraszam do kontaktu. Ja już przełączę kamerę zaraz. O, tutaj mamy pompę. Pompa jest za pomieszczeniem kotłowni. Przeszliśmy rurami chłodniczymi do tyłu. Stoi na betonowym postumencie, który wykonał inwestor, czy ekipa budowlana inwestora tak naprawdę. W tej chwili pracuje, tak jak wspominałem. Myślę, że widać, że te wentylatory się kręcą. I teraz słuchajcie, ja stoję jakieś, zobaczcie, no 2 metry od tej pompy. No prawie jej nie słychać, prawie jej nie słychać. Ona zawsze będzie troszkę głośniejsza po tej swojej prawej stronie, gdzie mamy rury chłodnicze, które one jak urządzenie pracuje, to wpadają w pewne drgania, wibracje. Myślę, że teraz jak jesteśmy najbliżej sprężarki, bo tu jest sprężarka, więc słychać delikatnie ten głos. Te wszystkie nasze rury, one są w warotach odpornych na promienie UV, zarówno kable elektryczne, zasilanie, tu mamy 3 razy 2,5, do tego rura chłodnicza 5 ósmych i przepraszam, 3 czwarte i 5 ósmych. I tak nam się to generalnie prezentuje. Także ci, co widzieli jakieś inne nasze nagrania, no to wiedzą, że jest to generalnie standard. Tak wyglądają nasze instalacje. I co? Ja dziękuję za oglądanie. Jeżeli film Wam się podobał, zobaczyłeś coś ciekawego dla siebie, zobaczyłeś, zobaczyłaś, proszę o łapkę w górę, jakiś komentarz, żeby nakarmić algorytmy. A ja zapraszam na kolejne nagranie i do zobaczenia. Na razie, cześć.